Hejka, to Alex Blackrose i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym tak naprawdę one-shocie. E, ostatnio zaatakowałam Steama e, i popobra- pobierałam e, masę e, gierek, które są darmowe tak naprawdę. Czekajcie, bo tutaj e, na O B S-ie widzę, że troszeczkę trzeba... O, już powinno być równo do ekranu. Troszeczkę ją musiałam e, rozszerzyć, bo w sumie e, taka jest e, bardzo niewymiarowa ta gra, że tak powiem. E, ja już sobie to przejrzałam, że ogólnie spacją, a potem Enter i zobaczymy. E, na razie spróbujemy easy. Nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze. Jest tylko ładna pani i kotek na tym. Gdzie? Gdzie to jest? Szybciej. Znajdź go. Jak włamywać. A! Chodź, jesteś przyjaciółką Luły. Czemu? Dlaczego tu jesteś? Dlaczego tu jestem, pytasz? <laughs> Chcę gładzić swoje <laughs> mię- miękkie futerko e, każdego dnia przed snem. Chcę słyszeć twój głos każdego dnia. Chcę patrzeć e, na twoje e, zręczne ciało każdego dnia. E, nie mogę się doczekać e, oglądania, jak jesz swoją pupę każdego dnia. Tro- jak, jak szalona. Tak jak e, dzia- dziadziuś Lua. E, chciałabym, żebyś był moim e, familiarem. Ja nigdy nie chcę. Nie podchodź. Chcę czyścić twoje e, sterczące uszy każdego dnia. Co za zbok. Zostań moim familiarem. Lulu, e, gdzie poszedłeś? Och, mój drogi. E, ukrywanie się w lesie. To teraz tak w sumie sobie e, patrzę i nie nagrywa się. <laughs> Hehe.
To intruz! O nie, e, jestem tutaj, żeby znaleźć przyjaciela. E, poza tym wygląda na silny. Ja? Huh? Okej. <laughs> Nie wiem, co to znaczy. To naprawdę niesamowite. E, czy masz coś przeciwko, że zobaczę mojego przyjaciela? Wtedy sobie pójdę. Czekaj, ha? Jesteś e, pierwsza, która rozpoznała moją siłę. E, proszę, zaakceptuj mnie jako swojego familiara. Nie? Po co mieć familiara? E, wolność e, jest ograniczona i wzrastają tylko obowiązki. Okej, więc zróbmy to uczciwie. E, użyjmy logiki, e, siły, żeby wymusić. <laughs> E, zawsze e, dobrze się bawię, kiedy walczę z potężnym e, stworzeniem jak ty. Zaakceptuję e, pojedynek. Jej! Dobra. Po kolei będziemy wszystko. Okej. Dawać, dawać. Potem zobaczymy na hardzie, jak to wygląda. Ale fajne, taka zręcznościówka przyjemna. O! Chciałam zmienić trochę taktykę i prawym przyciskiem, e, prawą ręką, przepraszam. A! Aha! Dobra. Czyli już wiem, że nie mogę iść w sumie e, maksować tylko jednej umiejętności, tylko muszę zainwestować w inne, bo nie wygląda to dobrze. No, udało się. Musiałam, zawaliłam, że na początku nie miałam tej te- techniki. Okej.
Haha, las jest e, głośny. Dziadziuś, proszę uratuj mnie. E, szalona wiedźma za mną chodzi. Sprawię, że będziesz szczęśliwy. O, dziadziuś. Lol. Hello. E, jak to było, pani Lulu? E, wygląda na to, że lubi naszego chłopca. <laughs> Naprawdę chciałabym e, tego dzieciaka jako mojego familiara. Haha, dzieciak. Miał. A to dobrze wyprawiony familiar. E, nie bój się. Po prostu spróbuj. Możesz anulować kontrakt w każdej chwili. Dziadku, czy to prawda? Dziadku. Dziadek tu był? Lua. E, ja sobie pójdę. Nie, ty sobie pójdź. Nadal um, zwracasz się do mnie jako do familiara? To atak na starszej osobie. Ale kontakt, kontrakt nadal jest ważny. Nie, nie, dziadku. E, nie sądzę, żeby kontrakt był e, warty podpisania. Dobra. Ready? Start. Ale dziadziuś ma krzepę. O nie, zbagowałam. <laughs> Psułam na chwilę. Dobra. Next stage. Dziadku, droga jest zablokowana. E, ta ściana jest tą, przez którą nawet magia nie działa. Czy droga jest zablokowana? E, jak miło byłoby zanurzyć nos w e, miękkim, e, w, w miękkiej galaretce. E, szalone wiedźmy już za mną gonią. E, nie wyzyskujcie się na starszych. Co? Ziemia się trzęsie? Ten dźwięk. Co to za zamieszanie w moim lesie? Król!
Wasza wysokość. Cóż, jest duży i uroczy, ale białe koty f- fajnie dokuczać białym kotom. Nope. E, uważam, że jest e, lepszy na mojego familiara. Jako że też mam kontrakt, e, poza tym e, lubię dziadziusia bardziej. To mój obowiązek, żeby zabić tych, którzy e, dręczą moich ludzi. Jeżeli ja wygram, nie, nie, w, nie stawiajcie y, niepotrzebnych warunków moim ludziom. Wasza wysokość, wyglądacie wspaniale. Co? Czy to walka? Chodźmy. A! Wziąłem sobie przyjaciół. Za to mam okropne umiejętności, ale mam... No. No i cudnie. Dobra, to trochę się ulep- ulepszymy. Okej, next stage. To nie wystarczyło. Wasza wysokość! Królu! Nie, walka się skończyła. Nawet e, wysoko e, król upadł. Naprawdę jesteście silni. Co za... Cóż za e, beztroską rozmowę prowadzisz. E, pośpieszmy się e, i wykupmy trochę czasu, żeby e, jego wysokość mogła się zregenerować. Easy. Dobra, i zrobimy pyk, pyk, pyk. E, Rinę. Więc zgaduję. Och, to frustrujące. Zaatakujcie w tym samym momencie. Muszę szybko wziąć dziadka e, i musi mi posprzątać w domu. Uratujcie mnie, uratujcie.
To już easy. Jestem zły, ale nie możemy pokonać tych czarownic e, sami. Ale nie mogę się poddać. A walczę przeciwko silnym aż do końca. To jest radość e, fightera. E, ja, ja nie chcę zostać e, familiarem e, szalonej wiedźmy. Ostatni raz e, zawalczę wszystkim, e, co tylko mam. E, nie chcę robić e, porządków domowych aż do starości. Cóż, to dobrze. Koty, e, zaryzykujmy wszystko i chodźmy. Easy. Mówię wam, easy to będzie. No, jedno przeciągnięcie. Congratulations. Cute. Biedne kotki, ale... Biedne kotki, ale w sumie urocze kotki. Go title. Game start. Hardo. A to już chyba nie będę musiała. No, nie muszę. Jest ten sam, ta sama fabuła. A, dużo ciężej jest. Mam nadzieję, że spacja mi nie padnie. Nie. Easy. O, mam dwadzieścia dwa coiny. To już chyba teraz w sumie mamy wygrane. A nie, one mają okropne staty. Dobra. To im też trzeba będzie to resetować. To nie będzie takie easy. Aha, ja je mogę ulepszać za dziesięć. Okej. Na którym jesteśmy w sumie teraz w rundzie? Co najwyżej czwarte, no to na spokojnie powinniśmy się wyrobić z ulepszeniem ich. Najwyżej jeden rozdział nie będę, znaczy jedną planszę nie będę Co mi to dało? Nic mi to nie dało. Fajnie. Dobra, muszę moją główną postać brać i ulepszać. A potem zobaczymy, czy to koło tych ma sens. Wow. Dobra, spróbujemy skill reset. No, ona ma teraz większy ten, a ona... Zobaczymy. Dobra. E, udało mi się wylosować, że w sumie jest dosyć silna i po prostu zamiast brać tą koleżankę, naszą trzecią, to ulepszyłam siebie za te e, coinsy. E, więc w sumie zrobimy tak samo, że na razie ulepszę siebie, a dopiero potem ją wezmę, bo ona jak na razie e, u mnie miała dosyć słabe staty, więc może się okazać, że nie, nie jest to warte tego. Tylko że nie mam już powtórzeń resetu tych mm, umiejętności, więc teraz już tylko zbieramy na trzecią koleżankę. A, brakuje jednej! Dobra. Up. <laughs> To już będzie... Nie, ona ma w ogóle na fulla wszystko, nie? To jest bez szans. No dobra. Kończcie gadać. No, nawet połowa paska, nie? Nice! I super, wymaksowaliśmy gierę. I koniec giery. To jest darmowa gra, którą można znaleźć na Steamie. Pojawiła się u mnie na Opera G X, tam jest ta strona, gdzie są gry, premiery, darmowe gry i tak dalej. Więc e, tam to znalazłam.
E, I co? Przyjemna giera, króciutka. E, też trzeba się opierać na szczęściu, no ale na tyle mieliśmy resetów, że w sumie e, było to wykonalne, e, ale takie dziesięć minutek w sumie. O, trzydzieści. No tak, ale mi się w ogóle nie nagrywało na początku. Dobra, dziękuję Wam za e, odcineczek, za zobaczenie go. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i że usłyszymy się następnym razem w następnym odcineczku bądź kolejnej serii. Pa, pa!